Witam serdecznie, z tej strony Papaja siedem, a to jest kolejny odcinek serii Wolf Game. Dzisiaj oczywiście mamy już po świętach, dlatego nie było żadnego odcinka. Dlatego wszystkim oczywiście dużo zdrowia i wiadomo, szczęśliwego nowego roku. A w międzyczasie mamy szczytową dzicz z serwerem jeden dwa dwa cztery. <laughs> Oczywiście dzisiaj wydamy sobie w końcu klejnoty, chociaż tak jak mówię, ja bym to i tak poczekał do, na jakieś inne wydarzenia, ale już tyle czekam czasu, że e, nie opłaca, to jest nieopłacalne akurat, ale jak już jest coś, cokolwiek, chociaż wolałem na przykład na, e, w Dino, więc dlatego tutaj wydam wszystkie moje mm, punkty V I P. Dlatego tutaj oczywiście damy, nie wiem, na razie stuwa, tutaj sto, tutaj dwieście, tutaj pięćset i tyle na razie. E, oczywiście kupimy sobie i mamy to. Mamy V I P a czternaście i teraz potrzebuję tylko dwieście pięćdziesiąt. Oczywiście odbieramy sobie skrzynkę yy, dwieście pięćdziesiąt, czyli jeszcze będę potrzebował oczywiście czterdzieści, pyk, jeszcze tylko pięćdziesiąt tysięcy i to tyle. Jeszcze sobie na przykład zużyję tutaj oczywiście na przykład stuwa, tutaj na przykład pięćset też, tutaj, bo nie chcę wykorzystywać jakby wszystkich klejnotów, yy, ze względu na to, żeby po prostu coś zostało. Oczywiście czterdzieści tysięcy. Zużyjemy oczywiście tak powolutku. Zaraz zobaczymy ile. I, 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 uwaga, uwaga. A, przepraszam. I ostatnie dwa tysiące. Tysiąc.
Mamy V I P-a piętnastego. Tak jak powiedziałem, jest V I P piętnasty po czterystu dziewięćdziesięciu pięciu dniach. Chociaż w sumie mogłem dobić do tych pięciuset i wtedy wbić tego V I P-a piętnastego, ale w sumie nie pomyślałem. <laughs> Dobrze jest. No i teraz dostajemy oczywiście skrzynki V I P, które oczywiście dają dużo klejnotów. I oczywiście mamy nowe yy, wzmocnienia. Klejnotów oczywiście jeszcze zostało mi sporo, ale zachowam sobie je, bo czemu nie. V I P piętnasty wbity. Yy, I teraz na przykład kurde Lokiego można, bo tutaj od szesnastego już jest smok dla niego. No, a tutaj jest właśnie tyle pieniędzy trzeba wydać, żeby zdobyć Lokiego. <laughs> Nie opłaca się. Najważniejsze są oczywiście też te e, wzmocnienia. Bardzo pomocne. Zwiększenie szybkości marszu i takie tam. Ja się bardzo cieszę, bo teraz mogę oczywiście dwa miliony tylko mam. Oczywiście pamiętajmy, że mm, za punkty oczywiście się wyszkoli żołnierzy. Yy, no to jakby nie było, trzeba naprawdę dużo szkolić. Mam tylko milion sześćset, to jest bardzo mało. Ale ja jestem zadowolony, że cokolwiek mam, bo to jak, jak mówię, tutaj jest na przykład to wydarzenie, żeby yy, tutaj będzie Watachy mobilizacji, jestem jedenasty. Oczywiście ludzie tutaj, o, czternasty jestem, bo ludzie właśnie szkolą wilki. To jest oczywiście albo ulepszenie wilków. Oczywiście wiadomo, że szkolenie jest lepsze. No i tyle z tego wydarzenia. Oczywiście my to najprawdopodobniej wygramy. Patrząc na to, że y, mamy dalej pierwsze miejsce, mamy miliard pięćset, więc ogólnie, y, nie wiem, czy tutaj widać, nie ma, czyli w, ogólnie w rankingu sojuszu jesteśmy pierwsi, a ogólnie w dziczy też chyba jesteśmy pierwsi, bo tak, bo tak my wygrywamy. Nie wiem, gdzie, czy gdzieś tu pisze, że wygraliśmy. Gdzie, gdzieś to było taka, taki chyba, chyba to, że jest na koniec, że właśnie, ops, nie to.
Wracamy, wracamy. <laughs> Nie myślałem, zapomniałem, że to jest wejście w ich sojusz. Oczywiście nie pamiętam, czy mówiłem, nawet on jest za praktycznie grosze zdobyty. Oczywiście mamy też świąteczny nastrój, czyli wydarzenia świąteczne, mobilizacja świąteczna, prezenty. Chociaż te prezenty wiadomo jakie są. <laughs> Tylko odłamek bohatera i owoc. Ulepmy bałwana, starożytne polowanie to też jest bardzo fajne. Można na przykład z hydry, bo to się tak nazywa, ludzie tak to nazywają, nie wiem, więc coś tak przyjęło. Można fajne właśnie rzeczy zdobyć. Oczywiście ja albo bursztyn wezmę, albo nefryt duszy. Oczywiście teraz jest tak, że jest ulepszona wersja duszy. Oczywiście my też mamy już Krówleja. Yy, możemy sobie go kupić. Więc jest to tak, jak wiadomo, ciekawa rzecz. Tak samo tutaj można już do Krówleja mieć psy gończe. Tak, dobrze mówię? Tak, psy gończe. Oczywiście ja Krówleja, <laughs> no, jak wiadomo, będzie ciężko zdobyć. Znaczy, jeżeli się zacznie wydarzenie, to pewnie z tych rogów, ym, co jeszcze? Także Krowley jest. Yy, jest specjalna oferta dla osób, które chcą ulepszyć się potężnie. To jest tutaj właśnie. Yy, tylko nie pamiętam, gdzie to było. Dzienna kup... Nie, to będzie tutaj gdzieś. Legendarny władca. Jest nowy Nefryt duszy dwa, czyli o wiele lepsza wersja yy, Nefrytu duszy niż ta pierwsza wersja, dlatego ludzie na przykład idą bardzo wysoko, bo po prostu to jest potężne. Dosyć. Tak samo jak tutaj jest ten, ta wersja druga yy, wyposażenia władcy, tak jak tutaj jest ta dwójka, to właśnie jest tutaj Nefryt duszy dwa i tu pisze po prostu dwa. Także tak to wygląda z tej strony. Oczywiście mamy yy, pamiętnik, na przykład kiedy zostało założone konto, yy, ile jestem yy, w dziczy, chociaż czterysta osiemdziesiąt cztery to nie wiem, czy to się liczy, to jest czterysta osiemdziesiąt cztery, a tu mam czterysta dziewięćdziesiąt pięć, czyli nie wiem o co, nie wiem o co chodzi, jak ja dołączyłem do y, tej dziczy, której jestem teraz mm, dosyć późno, więc to jest takie trochę Mm, błąd, bo ja to dołączyłem w lutym, czyli to było parę miesięcy po dołączeniu, nawet można powiedzieć po pół roku. Oczywiście historyczna potęga wyniosła mi wtedy, kiedy jest ta po-, y, y, kiedy jest ten pamiętnik wydany, to właśnie dwieście dwa miliony, dziewięćdziesiąt siedem procent innych wodzów, wow. trzydziesty pierwszy poziom zamku. Oczywiście, y, szesnastego grudnia tamtego roku spędziłem w grze piętnaście godzin. <laughs> Troszkę dużo spędziłem godzin, ym, w jeden dzień. Nawet nie wiem jak. Yy, wtedy siedziałem w sumie faktycznie dużo w tej grze. Teraz już tak nie siedzę, ale piętnaście godzin. Oczywiście miliard siedemset zasobów, dziewięćdziesiąt pięć procent, bo ludzie wiadomo widzę więcej zdobywają. Prawie dziesięć tysięcy zwierząt upolowałem. To nie jest jakoś specjalnie dużo. Mm, trzydzieści sześć bohaterów, dziewięćdziesiąt siedem procent innych wodzów. Ja, to jest takie, wiecie. Niektórzy mogą mieć nawet tylko trzech bohaterów, a są silniejsi ode mnie. Oczywiście wyszkoliłem trzysta dziesięć tysięcy wilków. Wow, to jest mega dużo. Lew nemejski, wiadomo, bo potęga jedenaście milionów, dziewięćdziesiąt osiem procent. Oczywiście lew nie jest jakiś super, nie wiadomo jaki. I to jest oczywiście yy, dwadzieścia dni. Oczywiście pamiętajmy, że to jest, yy, można powiedzieć, błąd, yy, bo powinny być na przykład od pierwszego dołączenia do sojuszu, bo tak jak my wychodziliśmy, jak wiecie, wychodzi się z sojuszu na przykład, żeby iść do innego sojuszu, żeby tam budować, pomagać, zdobywać, no to przez to, że i to się resetuje, więc to jest takie, wiecie, em, no źle pokazane przez to, że się wychodziło. Oczywiście pomogli mi moi sojusznicy dwadzieścia siedem prawie tysięcy razy, co oczywiście zaoszczędziło mi ponad tysiąc sto osiemdziesiąt osiem dni, y, czegokolwiek, czyli budowania, badań, y, leczenia. To jest bardzo dużo. Dzięki temu mogłem właśnie wykorzystać na co inne. No ja oczywiście pomogłem czterdzieści pięć tysięcy razy, co oczywiście zaoszczędzili dwadzieścia dwa tysiące trzysta trzydzieści dziewięć dni. Dzicz yy, przeciwko innym władzom. A, że walkę, walki, czyli dwa tysiące stoczyłem walkę, wygrałem tysiąc sześćset, to jest dziewięćdziesiąt osiem procent, yy, lepiej od innych wodzów.
dwa miliony trzysta dziewięć wilków wyleczyłem. Wow. No, akurat to nie wiem, czy... Ups, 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 ups. Um, nie wiem, czy to w sumie dobrze, że wyleczyłem <laughs> aż tak dużo. <laughs> Dwa, dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące wilków straciłem, ale za, mogłem pokonać milion czterysta pięćdziesiąt pięć innych. To daj mi dziewięćdziesiąt dziewięć procent dziewięćdziesiąt dziewięć setnych. Twoja sława, trzydzieści dwa bitwy wojny zimowej i wygrałem dwadzieścia z nich, czyli dwanaście. Wiadomo, że było tych wi-, w wojny zimowej o wiele więcej, ale nie grałem, nie chciało mi się. <laughs> dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest bardzo dużo. Znaczy to jest innych wodzów, a tak naprawdę jakby ogólnie to, to jest mniej. Natomiast y, oczywiście w starciu na wysokim wzgórzu uczestniczyłem osiemdziesiąt jeden razy i, zwy-, i wygrałem czterdzieści razy. Yy, czyli połowa mniej, czyli powinno wiadomo być tu połowa, więc nie wiem skąd się wzięło dziewięćdziesiąt siedem procent, wiadomo, że to przewyższam innych wodzów, ale to jest oczywiście bardzo wysoko, w porównaniu, że wygrałem tylko czterdzieści zwycięstw. I oczywiście yy, dają mi tylko tysiąc klejnotów za takie coś. <laughs> Trochę słabe, moim zdaniem, za takie wyczyny dziewięćdziesięcioprocentowe, bo jednak to są, wiecie, to są jednak dziewięćdziesiąt siedem procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a to tutaj niestety troszkę słabo. Oczywiście tu sobie odbierzmy wszystkie te nagrody. I oczywiście bożonarodzony prezent, skarbonka jest. Oczywiście jak do, doładujecie sobie diamenty, to dostajecie takie fajne rzeczy. Są faktycznie dobre te rzeczy. Nie będę ukrywał. Ale to jak co. Czy się opłaca, to już zależy, kto tam woli. Ups, nie to. A nie, poczekajcie, to też. E, odbierz wszystko. Jeszcze, gdzie, gdzie to było tutaj? O, odbierz wszystko. I oczywiście możemy sobie otworzyć jeden raz. Uwaga! Wow, esencja życia. E, to jest mocy wiedzy. Oczywiście mamy nowe modlitwy Gwiezdnego Życzenia. E, w sensie, to znaczy nowe. E, w sensie nowe, że teraz jest wybór nad odłamkami Gwiezdnego Ducha. I na przykład tutaj jest takie coś jak Skorpion na przykład, który i Panna.
Yy, lew, z tych, mówię, lepszych w miarę możliwości, które są oczywiście warte uwagi, których nie było chyba w modlitwie. Na pewno Skorpiona nigdy nie było. Teraz jest. Właśnie dzięki temu. I oczywiście są rdzenie, odłamki rdzenia. To jest coś takiego, że do, dodaj jakby je, to jest takie ulepszenie Gwiezdnego Ducha, można tak to nazwać. Ja na przykład, powiedzmy, mam do Fenrira baran, jest tutaj powiedzmy takie, czyli po prostu tu ulepszacie i oczywiście do, dostajecie jeszcze właśnie rdzenie. Oczywiście piętnasty poziom to jest max i to jest właśnie wynosi tyle, siła, wytrzymałość i kondycja. sześć procent oczywiście. No i oczywiście można sobie ulepszać. Plusem jest tego to, że tu wymaga jakby ulepszenia tylko jednego. To nie jest tak jak z Gwiezdnym Duchem, że, że z gwiazdkami wymaga jeden, potem znowu jeden, potem dwa, potem znowu dwa, potem trzy i trzy. Tylko tu właśnie wymaga pojedynczo yy, i, i dostajecie właśnie te odłamki. Ja oczywiście, dlatego bardziej się tu opłaca moim zdaniem iść pod odłamki yy, rdzenia niż yy, pod yy, odłamki Gwiezdnego Ducha. Oczywiście, jeżeli ktoś na przykład chce Skorpiona, na przykład, to sobie niech weźmie Skorpiona. Raka się totalnie nie opłaca. Barana też tak średnio, bo tam większość się dostaje z zwykłych modlitw. Oczywiście jest Liga Wojny Zimowej. To oczywiście e, pokażę, e, kto wygra sezon piąty. Zmieniły się zasady co do tronu. Teraz, o kurde, ładuje się to pięć lat. Bo tutaj na przykład, no fajne to jest właśnie, że można dostawać. O, jeszcze że się za wygraną można dostać. I dostajesz się nie dość, że sto dwadzieścia, to jeszcze dostajesz sto dwadzieścia, czyli dwieście czterdzieści. Tak po prostu. <laughs> I to jest oczywiście zwycięstwo wojny zimowej to najwyższa chwała, jesteś w samym szczycie, a twoje dokonania nigdy nie zostaną zapomniane. Czyli po prostu wiadomo, wygrana. Posiadane zero. Oczywiście, co trzeba to zrobić, żeby to dostać, wygrać wojnę, Ligę Wojny Zimowej. To jest ekskluzywna dla sojuszu. I tutaj oczywiście pisze, że dziesięć tysięcy punktów indywidu-, indywidualnych, żeby dostać to. I jeszcze oczywiście jest... Yy, bo jeszcze tutaj jest oczywiście, że nagrody dla uczestników zostaną przyznane wyłącznie uczestnikom rozgrywki, w tym rezerwowym. Dzielą się one na indywidualne nagrody za punkty, nagrody dla zawodników w rozgrywce grupowej i nagrody dla zawodników w rozgrywce pucharowej. Czyli, czyli wychodzi na to, Tylko, że tylko pytanie, o co chodzi z tym, że nagrody dla uczestników, w sensie, bo to chyba, chyba tylko tym, którzy właśnie rozgrywki, tylko że na przykład jak wyglądałaby sytuacja, jak na przykład ktoś gra w rozgrywce grupowej, a niektórzy w eliminacjach, w rozgrywce pucharowej. Jak wygląda sytuacja w właśnie, żeby to dostać, bo tutaj jeżeli faktycznie tylko osoby, które z finału są, no to wiadomo, jak to wygląda. No, oczywiście tutaj jest to, mówię, i zasady się właśnie zmieniły, yy, bo teraz, gdzie jest mój budynek? Bo oczywiście tutaj dodaję opcję wygląd, więc to jest fajne, nie trzeba wchodzić do yy, tronu. I tu jest, to jest to. Niby pisz, pisze, że niby dziesięć tysięcy, ale gdzieś tutaj, gdzieś tu pisało oczywiście, było napisane, przepraszam. Jeszcze raz, gdzieś tutaj yy, nie ma tego. Nie ma tego. To nieważne. O, tu było napisane. No w takim przypadku niestety nie ma. Także na ten moment tyle. dwieście dwanaście milionów mam. Oczywiście u mnie jest problem z kryształami jak zawsze. A tak to to. Myślę, że wszystko jest w porządku. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się. Wesołych świąt. Do zobaczenia. I szczęśliwego nowego roku. Cześć!